O, jeszcze wiecie, szczoch się obudził. No przecież Szkolnej 17. Umorzeniem sprawy dętej od początku. Teraz ja mu się dobiorę do dupy. Przepraszam, nie, tak brzydko nie będę mówił. Po prostu wyjaśnię gościa do końca, no. Zniszczę, zmiażdżę i tak dalej. Zostanie bankrutem i tak dalej. Po tym fałszywym oskarżeniu, że ja cokolwiek wyniosłem ze Szkolnej 17, czego oczywiście nie był w stanie udowodnić nawet jednej rzeczy, żebym ja stamtąd wyniósł, nie? O i teraz pora na konsekwencje, nie? On się podniecił dzisiaj takim wpisem, że w Polsce to chyba, nie wiem, od 50 lat co najmniej słyszymy, że w Polsce powinna powstać, zdaniem niektórych debili, elektrownia atomowa. No, nie wiem, jak ktoś ma kompleksy tam mocarstwowości, to może i dla niego powinna powstać. Ja wam wytłumaczę, dlaczego Niemcy zamknęli wszystkie swoje elektrownie atomowe ze względu na epidemię raka w sąsiedztwie tych elektrowni. Co tam, żeby nie siać paniki, może nie jest powszechną informacją, ale tak się po prostu dzieje, nie? Więc jak ktoś tam mówi, że on jest za atomem, to ja zawsze mówię, tak, zamieszkaj najlepiej w samej elektrowni, jak jest taka bezpieczna i jak zachorujesz na raka, to powodzenia. Nie powinieneś się domagać, żeby cię leczyć za nasze publiczne pieniądze, bo jak ktoś jest głupi, to nie ma co na niego wydawać pieniędzy, bo i tak nie zmądrzeje, więc... Tak, przede wszystkim słuchajcie, Polska nie ma zasobów tego paliwa, które jest potrzebne do elektrowni atomowych. Znaczy teoretycznie kiedyś miała, tak, ale zabrali. Tam rudy uranu gdzieś tam wydobywali więźniowie. Oczywiście chorowali przez to na raka i umierali. Więc Polska nie ma tego paliwa. Obecnie, jeżeli mówimy o technologicznych możliwościach, a przede wszystkim, co to jest za kretyński pomysł, słuchajcie, dzisiaj to elektrownie atomowe to jest pomysł bomby atomowej sprzed, no prawie już 100 lat niedługo będzie, nie? Więc i po to te elektrownie budowano, żeby pod przykrywką cywilnych zastosowań produkować po prostu surowce do produkcji tych bomb, czy tam rakiet nuklearnych, atomowych, broni atomowej i tak dalej. I po to ta cała technologia była rozwijana. Tak naprawdę reszta to jest ściema, bo jeżeli ktoś wam mówi, że na przykład to jest najtańsza technologia, to jest po prostu debilem, nie? Bo jest to akurat najdroższa technologia, bo tak się składa, że składowiska tych wszystkich odpadów potem nuklearnych są tak drogie, to są nieskończone koszty tak naprawdę, bo tam przez tysiące, miliony lat trzeba przechowywać te nuklearne śmieci, odpady, które są no bardzo, bardzo szkodliwe dla zdrowia i życia ludzi. Na świecie tak naprawdę to nie ma Jeszcze z takiego składowiska z prawdziwego zdarzenia to się gdzieś upycha w jakichś prowizorycznych tam kopalniach pod ziemią, żeby tam terroryści nie mieli dostępu do tego. Kiedyś to w ogóle w morzach zatapiano to w beczkach, nie? Trzeba będzie to wydobywać po jakimś czasie, jak te beczki przerdzewieją, nie? I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc to są koszty są po prostu no nieskończone składowania i przechowania takich materiałów. No i oczywiście o co chodzi? Też o monopol energetyczny, bo dzisiaj mamy te technologie różne tam pozyskiwania energii z wiatru, ze słońca. Jeżeli już wiatr i słońce, na przykład słońce nie świeci, czy wiatr nie wieje, są magazyny energii i tak dalej. No i przede wszystkim jest energooszczędność, nie? Że bardzo dużo traci się na tych, są straty przesyłowe, jeżeli mówimy o tych scentralizowanych elektrowniach. No i jeszcze do tego w dobie wojny, ktoś kamperem gdzieś jedzie, to wiadomo, że no to jest system już po prostu nie przystający do współczesnych czasów, do współczesnych wyzwań, gdzie potrzebujemy dużo rozproszonych źródeł energii, niescentralizowanych. No i przede wszystkim czemu my, jako obywatele, mamy płacić jakimś monopolistom? Oczywiście politykom na tym zależy, bo chcą trzymać ludzi za mordę, nie? Dlaczego obywatele mają płacić komukolwiek za energię, skoro sami mogą ją sobie wyprodukować, albo nawet podzielić się z nią sąsiadem? Oczywiście monopol energetyczny wszystko komplikuje tak, żeby to było niemożliwe, żebyście nie mogli na przykład sprzedać tej energii dla sąsiada, nie? Jakieś koncesje wymyślają firmy, spółki energetyczne tam i tak dalej, nie? Trzeba by zakładać, więc albo prosty przykład, dlaczego polscy rolnicy nie mogą produkować biopaliw na własne potrzeby. Skoro mają ziemię, mogliby po prostu wyprodukować na przykład bioolej, biodiesel, biopaliwo, bioetanol i po prostu i jeszcze sprzedawać to Polakom, nie? I bylibyśmy potęgą rolniczą na całą Europę może i tak dalej, nie? No, ale komuś na tym zależy, żebyśmy musieli kupować to paliwo od Amerykanów, od Rosjan, od Arabów, a nie tutaj od sąsiada, albo żebyście sami mogli sobie produkować paliwo po prostu, nie? Na własny użytek czy na sprzedaż, nie? Jak już chcecie produkować, tak samo produkujcie nalewki, bimber, nie wiem, tam konopie hodujcie i tak dalej. I dopóki to nie szkodzi innym, to te przepisy tak naprawdę są po to właśnie, żeby utrzymywać jakiś monopol, też mafijny. No bo wiadomo, jak potem państwo zwalcza te wojny narkotykowe, zwalczają tych ludzi, którzy im nie opłacają się, nie wspierają polityków pieniędzmi swoimi z tej sprzedaży narkotyków i jakieś tam płotki wyłapują na pokaz, a czerpią korzyści tak naprawdę z handlu czy narkotykami i tak dalej, nie? Więc Więc monopol jest szkodliwy. I dziwię się ludziom, którzy chcą go zachować. To znaczy nie dziwię się, bo to ma jakieś tam racjonalne powody, nie? Można to wytłumaczyć, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze, dlaczego oni chcą utrzymania tego monopolu. A jak wyskakuje jakiś kandydat niby na prezydenta, który tam zwiódł jakichś starszych emerytów i oni twierdzą, że to jest pozasystemowy kandydat, który mówi właśnie, że będzie popierać elektrownie atomowe. Zauważcie, że ci wszyscy ludzie tak naprawdę kraczą jednym głosem. Konfederacja zamiast wolności energetycznej i niezależności energetycznej każdego obywatela, monopol, atom. To samo Zandberg, komuniści, monopol, atom, nie? Wszyscy tylko o tym atomie gadają, nie? Tam nie ma jednej osoby, kurczę, która by po prostu była naprawdę jakoś niezależnym kandydatem, bo przez ten pryzmat tego atomu to widać po prostu jak na dłoni, kto po prostu wciska kity, nie? Wszyscy generalnie wciskają kity, wszyscy są za monopolizacją.